Dzień dobry północy i dzień dobry, a raczej dobry wieczór. Ostatni tygodniu przed świętami. Dlaczego tak zaczynam? Oczywiście powiem Wam już za chwilę. Ale najpierw Piotrek.
Książkowy kalendarz adwentowy Ride, Read, Repeat. Dzień 17. Zaprasza Iska Szewczyk.
Dzień dobry północy, Lily Brooks-Dalton to pierwsza książka ostatniego tygodnia naszego kalendarza adwentowego. No i kolejna z serii tych naprawdę pięknie wydanych, takich, że wiecie, widzicie je na półce w księgarni albo bibliotece, podchodzicie, chcecie podotykać, a jak już weźmiecie do ręki, to się zaczyna kartkowanie, chwilę później namyślanie i szybka decyzja – biorę. Nie wiem, jak wam tę okładkę opisać. Jest na niej noc. W środku kadru widać taki pomarańczowy, maleńki namiot, postawiony pośrodku niczego i podświetlony od środka jakimś sztucznym światłem. W tle majaczy zarys gór, ale to jeszcze nic, bo w dzień ta okładka wygląda jak ciekawa i zachęcająca do wzięcia do rąk okładka. Ale jak się zrobi ciemno i poświecicie na tę okładkę lampką, albo w ogóle spojrzycie tak bardziej pod światło, okazuje się, że niebo nad namiotem jest pełne gwiazd. Ono się mieni i oświetla góry. Wow! Dzień dobry północy to pierwsza powieść Lily Brooks-Dalton. Przetłumaczono ją na 5 języków, w tym również polski, a sama autorka urodziła i wychowała się w południowym Vermoncie. Obecnie mieszka w Ameryce Południowej i tu ciekawostka, jest motocyklistką. Napisała nawet o tym swoją pierwszą książkę Motorcycles I've Loved. Polecam Wam zajrzeć na Instagram autorki i obejrzeć kilka zdjęć z jej podróży motocyklowych, bo robią wrażenie. Wróćmy jednak do książki Dzień dobry północy. O czym to jest? Odpowiem przewrotnie, bo takim trochę niedopowiedzeniem, nie chcąc Wam psuć przyjemności z lektury, to jest o samotności ludzi, którzy kochają gwiazdy. W tle mamy placówkę naukową i statek kosmiczny. Ciekawe jest to, że sama książka nie jest letnia, jeżeli chodzi o recenzję, bo jedni piszą, że jest nudna, a inni, że wspaniale głęboka. Tym razem nie powiem Wam, co o niej myślę sama, bo chcę, żebyście odkryli na własną rękę, o co chodzi, znaleźli klucz do tej powieści i sprawdzili, co ona w Was poruszy, jeżeli cokolwiek, bo może się okazać, że nie będzie dla Was w żaden sposób interesująca. Myślę, że to jest jedna z tych lektur, które można zupełnie inaczej odebrać, czytając ją na różnych etapach życia.
Tu ciekawostka. Na podstawie książki powstał, jakby to powiedzieć, no chyba wprost, bardzo kiepsko oceniany film w reżyserii George'a Clooney'a, z nim w roli głównej pod tytułem Niebo o północy. Nie widziałam, więc się nie wypowiem, ale informacyjnie dorzucam z takiego kronikarskiego obowiązku. Po przeczytaniu książki możecie sięgnąć po film, sprawdzić, zgadza się, nie zgadza. No może się okaże, że akurat Wam się spodoba, no bo recenzje recenzjami, a czasami podobają nam się filmy, które większość na przykład krytykuje, więc warto sprawdzić na własną rękę i wyrobić sobie opinię. Dzień dobry północy, Lily Brooks-Dalton. Wydawnictwo Czarna Owca. Przełożyła Magdalena Słysz. Redakcja Mirosław Grabowski. Projekt okładki Scott Biel. Adaptacja okładki Magdalena Zawadzka. Skład Dariusz Piskulak. Korekta Maciej Korbasiński. Redaktor prowadzący Małgorzata Głodowska. A jeżeli pomysł i realizacja naszego książkowego kalendarza adwentowego przypadł Ci do gustu, człowieku słuchający, zachęcam, zapraszam, podziel się nim w swoich social mediach. Niech się niesie ten dźwiękowy kalendarz.